Siemano, czarne kciuki! Jedziemy teraz trochę jeszcze śniegu, ale w lasie na pewno nie będzie. Już.
Ktoś ma czkawkę.
No, ja nie wiem od czego. Nie wiem, czy od, od biegu. Ale i tak tra trawa u nas na łące zielenieje. Mm, właśnie tu zaczynamy. Będziemy iść do naszego sąsiada, żeby, żeby szukać Shermana, żeby szukać jakiejś części od Shermana. Nie wiem, czy wy, wyjdą na jakieś gąsienice, czy, czy coś. Nie wiem, o, obojętnie co. O, ty, czekaj, co ty, wiesz, że to ma, masz, o, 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 wiem co. To jest blacha. Czekaj. Czekaj. Patrzcie, widzicie? To jest na pewno blacha od czołgu. Czekaj. Patrzcie, widać tutaj, że od tego chyba od, od naboju ten, od naboju dziurę. Będziemy kopać. Ten, czy to jest puszka, czy to, czy obojętnie co to jest, ale, ale może to będzie srebrno. Ale, ale na pewno obstawiam, że to jakiś kapsel albo puszka. Co? Nie pokażę ci tego. Nie.
A co to?
No dobra. Ej, to było chyba coś od przypalenia. Ktoś to przypalił. O, co jest? Wiem, co to jest. To jest zupka. Chodź, składa się to tak? Muszę... Tak, to, to, to. O, ale fajnie. Mam fotkę. No super!
Co to?
To jest chyba jakaś ta spinka.
Plakietka?
Plakietka, no. Tu coś pisze.
Pokażesz? No to pokaż.
O. Oh my god. Jezu, w końcu coś! Wiecie widzowie, wiecie widzowie? Szukamy tutaj dalej. Po prostu tutaj, tutaj będzie więcej plakietek. To drewno. Wiecie co? Wiecie co? Nie wiem, czy wam to pokazywałam. Nie wiem. Gdzie tu jest? O, tutaj. Patrzcie, widzicie? Widzicie? Patrzcie. Czarne kciuki nawet tego nie mają. No, czarne kciuki tego nie mają. Też takie Z. Nie wiem, co to jest. Odznaka. Moja. Jakaś puszka może jakiegoś żołnierza. Od, do paliwa. Trochę jak słomka do kakao. I blacha. Przeleciał tu na pewno pocisk. To jest coś na pewno. To jest chyba... Tata. O, podpowiedz mi, od czego ta, ta blacha jest? Widzę, że tutaj są rogi. Znaleźliśmy jakiś róg. Gdybyście tu byli, to, to bym wam pokazał, że to jest róg. Czekaj, tata, przymierz kamerę. To jest róg. Nie, nie. A to było chyba od przypalenia. To jest od przypalenia na pewno. Że tutaj ktoś przypalił. I to też to jest przypalone i taki pocisk. Tutaj znów kawałek puszki. Czego nie chciałam wam pokazać najpierw. A to znalazłem na wakacje bez wykrywacza. I to tym będę robił to. Dostałem od cioci z Niemiec. Super. I patrzę kciuki, znajdźcie coś takiego, a nawet takich więcej. Nawet, nawet, nawet znajdźcie nawet lufę od czołgu. A nawet ich sto. No to patrz, czarne kciuki, moi widzowie.